Dzień dobry.
Dzień dobry. <clears throat> Poprosiłabym stoję.
<laughs> Myślałam, że ma już pani stojak.
Dziś mamy już 6 grudnia i Mikołaj nas zdążył odwiedzić. Mamy pełne buty słodyczy, ale najpierw byśmy chciały otworzyć nasze kalendarze adwentowe. Zanim pokażemy nasze słodycze.
To ja muszę chyba zacząć od wyzwania.
Chyba tak.
O, akurat szóstka jest na samym środku, jako najważniejsza.
Jako najładniejsza, najładniejsza wstążka.
Ale trudna do przecięcia.
Ale łatwa do wykonania.
Łatwa? Zobaczymy.
Mhm.
Ciekawa jestem, co tu jest. Zrób sobie zdjęcie ze słodyczami. <laughs> Co?
Widzisz, jakie łatwe?
Jakimi słodyczami?
W twoich butach.
Aha, no to teraz może zróbmy... Aha, nie, jeszcze ten drugi. Czekaj, gdzie on jest?
No chyba tak.
Proszę.
Ale duża szóstka. Mam skarpetkę.
No to to. To może być ten słod... Ale wielki tej.
Ale duży gwiazdorek.
To jest Mikołaj tej. Jest w końcu 6 grudnia.
No i co? To nie będzie Mikołaj. Chyba się nie obrazi.
No to...
Tak jak już mówiłam, zjem go po nagraniu.
Tak, a ten... A teraz pokażemy, co dostałyśmy od Mikołaja. Rano się obudziłyśmy, zajrzałyśmy do butów i tam rzeczywiście były słodycze, tak jak się spodziewałyśmy.
Mhm. To może najpierw co leżało obok butów.
U mnie...
U mnie leżało takie wielkie tofi.
Ciężko się tak wyginać, nie?
No.
Ja dostałam gwiazdora z reniferem.
I tu mam z tyłu puzzle.
Ale nie wiem, czy będziesz umiała je ułożyć.
Takie trudne są. To zjem później. Albo dobra, to też odstawię tutaj.
No a tak to w sumie nic ciekawego, nie Pola?
A, szokobonsy.
Tu może to wysyp.
O! Ale ja nie wysypię, bo się pomieszają.
O, pozdrawiam. Wpadł mi jeden cukierek Chocobons za komodę.
No go nie wydobędziesz.
Gdyby to był inny cukierek, pewnie bym za nim tam nie biegła za tego mebla, ale akurat Chocobonsy są godne tego poświęcenia.
Ja tam będę tak otwierać tak, o! Ja dostałam taki zestaw słodyczy. Ciekawe, czy tu coś jeszcze jest. Knoppers. No i kilka szokobonsów.
No słodycze jak słodycze, nie?
No, ale za to moje ulubione. Jeden but rozebrany, a u ciebie?
No ja już wszystko tutaj wysypałam.
Tu jest za to pełno szokobonsów.
O, tam wszystko wysypałam.
I knoppersów.
Ale knopersów.
Ten Mikołaj się nie zaskał, widzę. A co to tam jest z tyłu?
Nie będziemy tego wszystkiego jeść na wizji, bo
Wiadomo.
mam dzisiaj 2 godziny wolnego i idę sobie do fryzjera. Cieszysz się, Pola, że wreszcie będę ładnie wyglądać?
No wreszcie.
No właśnie.
Wreszcie zadbała o swój wygląd.
Już się zapisałam 2 miesiące temu i wreszcie nadszedł ten wielki dzień.
Słodkie te gwiazdorki.
Mogę tak iść na miasto? Dzisiaj chyba można.
A ja tak mogę iść?
Tak, możesz. No to co? No to przechodzimy do naszych codziennych obowiązków.
A potem do wyzwania.
A, zapomniałam o nim. No. Tak.
Albo najpierw do wyzwania.
Nie wiem.
Bo takie jest łatwe, a skoro już masz tu słodycze.
Wróciłam od fryzjera.
Ja też.
Tobie widać włosy.
<laughs> A nie widać mi ryja.
Wróciłam od fryzjera. Zgadnijcie, czy fryzura jest udana, czy nie.
Oczywiście, że nie.
Jak to nie?
Zaraz się przekonamy. Szopa jest. <laughs>
Co szopa? Co szopa? Ładnie wyglądam.
No. Tak się możemy przywitać. <laughs> Nic nie widzę.
Pola ma dzisiaj 2 problemy ze swoimi ubraniami. Pola, opowiedz o nich.
Niestety te rękawiczki są tak grube, że nie mogę kliknąć, żeby był start w filmie.
No właśnie, i wszystkie starty ja muszę dzisiaj klikać.
Albo ja muszę zdjąć rękawiczki.
A o swoim drugim problemie opowiesz, czy się wstydzisz.
Wstydzę się.
No okej. My jodły. Stawiamy je tutaj w takie dziurki właśnie. I wtedy te choinki tutaj stoją, klienci przychodzą i je kupują praktycznie od razu. Zobaczcie, na przykład ta jest taka ładna. Pewnie przyjdzie pierwszy, drugi klient i zaraz ją wezmą. Ta, no, ma na przykład trochę brzydszy czubek, ale jest o wiele węższa, więc też się może ludziom spodobać. I tak to idzie. Co tutaj nie wstawimy w te dziurki, to do wieczora już tego nie ma. I my ciągle zmieniamy ekspozycję. Tutaj jest taka kontrowersyjna dziurka, bo stoi właśnie w przejściu i nigdy nie wiem, czy tu wstawić jakąś choinkę. Zobaczcie, jak tu wstawię, to nie będzie można tam wejść, dlatego na razie jest pusta. Tu mamy drugi rząd jodeł do wyboru. I tutaj jeszcze trochę porozpakowanych i poopieranych. I też rozpakowujemy oczywiście, jak ktoś chce. Jeśli z tych nic nie wybierze, no to lecimy dalej. I tutaj je rozstawiamy. No, więc możecie się z tymi choinkami już pożegnać, bo pewnie jutro już ich nie będzie. Jutro będą kolejne, równie piękne.
Dzień dobry.
Dzień dobry, ja potrzebuję choinkę dopasowaną do tego stojaka.
A woli pani jodłę czy świerka?
Obojętnie, byle żeby pasowała.
No to nie wiem, może ta.
Ta niestety jest za gruba.
A zobaczmy tą.
O, ta pasuje idealnie.
No to rozpakujmy ją i zobaczmy.
Nie, nie trzeba, wystarczy, że pasuje pień.
Aha, no to... Ok. Jesteśmy teraz przy najbrzydszej choince ze wszystkich, jakie tu mamy na placu. Jest to jodła kaukaska. Co roku wybieramy sobie jedną z jodeł, która zostanie z nami do końca. To oznacza, że jest na tyle brzydka, że nikt się na nią nie skusi, nawet jeśli zostanie jedna, jedyna, ostatnia na całym placu. I co roku rzeczywiście tak jest. Sprzedajemy wszystkie jodły, dosłownie wszystkie. Z tych, które tu widzicie, na pewno też sprzedamy wszystkie. A ta jedna zostanie. <laughs>
Czy jesteś tego pewna, że ona akurat zostanie?
No to sama na nią popatrz. <laughs> Tak to jest, że ktoś, jakiś X, wybrał tę choinkę na polu, bo mu się podobała. I X, wiesz chyba kto?
X? Wiem.
Ale nikomu oprócz tego Xa się ona na 100% nie spodoba. Dlatego mogę się założyć z każdym, o co chcę, że jak będziemy kręciły nasz 24 vlogmas z Wigilii, to ta choinka nadal tu będzie z nami.
Ale martwię się, że X będzie mi kazał ją wstawić do pokoju.
<laughs> Wiesz co, jest to bardzo możliwe.
No, w zeszłym, czy tam jeszcze bardziej w zeszłym roku, przecież musiałam wstawić ją. Taką podobną.
Ale na szczęście ta z zeszłego roku miała chyba 3,20 albo 3,50, to ci się nie zmieściła, nie?
Nie, właśnie wlazła jakoś. Ojciec obciął...
Co?
<laughs> X! Obciął czubek.
No <laughs> to sobie wyobraź tę choinkę, tylko jeszcze obciętą w połowie.
No ale serio, dotąd na pewno ją obetnie?
A którą połowę wolisz, górną czy dolną?
Szczerze mówiąc, chyba dolną.
No to co? No to tę choinkę będziecie oglądać przez wszystkie nasze kolejne vlogmasy, aż do tego ostatniego 24. Wtedy tutaj stanę przy niej i powiem, a co nie mówiłam?
Czy na pewno tak powiesz?
To się przekonamy za kilkanaście dni. Ile jeszcze tam zostało do świąt?
Kilka lat.
18. Za 18 dni przyznacie mi rację. Jak ktoś ją kupi, to chyba padnę trupem.
No to na tyle dzisiaj w tym odcinku. Odebrałyśmy prezenty od Mikołaja, jesteśmy całkiem zadowolone z nich.
Ale jeszcze wszystkich nie zjadłyśmy. Pola zjadła wszystkie?
Nie, a ty?
Nie. Ja tam tylko skubnęłam jednego cukiereczka. Resztę przekażę może jakimś dzieciom.
No widziałam, ile żeś papierków wyrzuciła.
Ale to były tylko papierki, ja ich wcale nie zjadłam tych cukierków ze środka.
A co, żeś miała tyle w zapasie cukierków?
Nie, ja je po prostu chciałam pootwierać już i dać pootwierane, żeby dzieci nie musiały się męczyć.
Aha, no chyba, że tak.
O to chodziło. Trochę byś ruszyła tą głową, Pola.
Już ruszam.
No to koniec sucharów.
Jutro kolejne suchary przed nami.
No to koniec naszego szóstego odcinka.
Tak, dozo w siódmym.
<laughs> Robiłam dziwną minę na koniec.
Ładną.